Siemano, dziś pokażę Wam, jak za pomocą ChatGPT generować grafiki produktowe na swoje sklepy internetowe, czy ogólnie jakieś grafiki na stronę firmy, czy stronę biznesową i jak zaoszczędzić kilka tysięcy złotych na takich zdjęciach. Tutaj w internecie znalazłem informację, że zdjęcia z modelem, takie zdjęcia produktowe z modelem jakimś, kosztują między 150 a 300 złotych za kadr. Jeżeli ktoś ma sklep internetowy na przykład z ubraniami i prezentacja jednej jakiejś koszulki, bluzy czy jakiegoś innego ubrania, zazwyczaj jest to z 6 zdjęć albo 8, no to przyjmując taką średnią wartość 200 zł za jeden kadr z modelem, no to przy 6 zdjęciach to koszt wynosi 1200 zł, więc to jest bardzo dużo pieniędzy, a można to wszystko zrobić za pomocą sztucznej inteligencji i wygenerować takie grafiki za darmo, nie wydając ani złotówki. Dziś pokażę Wam, jak to zrobić. A więc tak, znalazłem na internecie kilka zdjęć, które wykorzystamy w tym filmie. Jedną jakąś koszulkę z napisem na plecach, jakiś stolik kawowy, no i tu mam jeszcze jakieś rowery, więc zrobimy kilka zdjęć na różnych produktach, żeby dobrze to zobrazować. A więc odpalamy. ChatGPT ma funkcję tworzenia obrazów wbudowaną, więc dlatego korzystam z ChatGPT. Odpalamy okno kontekstowe. Ja tutaj się będę posiłkował swoim agentem do generowania promptów, więc daję mu komendę, że chcę stworzyć prompt. On mnie zapyta, jaki to prompt. Ja mu to wszystko dokładnie opiszę. Wrzucę mu w załączniku najpierw to zdjęcie, które mnie interesuje. To było gdzieś tu. Zacznijmy może od tej koszulki z napisem. Dobrze. I teraz odpowiem mu na te wszystkie pytania, które mi zadał, żeby miał kontekst, co chcę stworzyć, więc to zajmie chwilkę. Dobrze, ja już tutaj opisałem sztucznej inteligencji, jakie chcę zdjęcia produktowe z naszym produktem, z naszą koszulką. Powiedziałem, żeby stworzył mi 3 prompty, aby model stał w różnych pozach, w różnym otoczeniu, tak żeby takie zdjęcia można było wykorzystać już do sklepu internetowego, żeby były urozmaicone, różne, też żeby można było na przykład jakiś materiał marketingowy z tego, jakąś reklamę z tego stworzyć.
Więc wygenerował mi trzy prompty, ja mu tu wszystko dokładnie opisałem i czego oczekuję. No i mamy trzy prompty i teraz po prostu kopiujemy to, otwieramy nowy czat, dajemy stwórz obraz i wklejamy pierwszy prompt. Następnie cofamy się, kopiujemy drugi i zaraz jak skończy, wkleimy go. No dobrze, wygenerowało nam pierwsze zdjęcie produktowe. Mamy mężczyznę w naszej koszulce. W tle widać jakieś duże miasto, ulicę, tak jak chciałem. Napis widzę się zgadza. Nie ma żadnych literówek. Ogólnie ChatGPT bardzo dobrze sobie radzi z napisami, z generowaniem grafik z jakimiś tekstami. Bardzo dobrze to odwzorowywuje. Jeszcze nie miałem sytuacji, w której by coś przekręcił. Inne modele różnie z tym mają, ale ChatGPT w tym akurat sobie bardzo dobrze radzi, więc idealnie się właśnie sprawdza do takich zdjęć produktowych, materiałów marketingowych i tak dalej. Więc teraz wklejam drugi prompt. Drugie nasze zdjęcie produktowe z tą samą koszulką. Trzeba poczekać, aż wygeneruje. I od razu sobie skopiuję trzeci. To był ten ostatni. Kopiujemy. I jak wygeneruje nam ten drugi, to wkleję trzeci prompt i wygeneruje nam trzecie zdjęcie produktowe. Dobrze, i mamy drugie zdjęcie produktowe. Mamy naszego modela. Poprosiłem też ChatGPT, żeby model zachował swoją charakterystykę, żeby ten mężczyzna wyglądał tak samo na wszystkich trzech zdjęciach. No i widzę tutaj zdjęcie pierwsze i drugie jest takie samo, taki sam kolor włosów, takie same rysy twarzy, uszy, czapka na głowie. Także zachowane zostały te detale tej osoby, więc jest to ogromna zaleta, bo większość modeli za każdym razem generuje inną osobę. No i to może być problem, jeżeli chcemy mieć 6 takich samych zdjęć jakiegoś produktu z danym modelem czy modelką, a na każdym zdjęciu wychodzi jakiś inny człowiek. No to nie ma takiej spójności, też taki sklep internetowy traci na wiarygodności, a tutaj mamy tego samego człowieka, w tle widać Ferrari Italia 458, co ma odzwierciedlać napis nasz na koszulce, czyli Everything is I love is illegal, expensive or blonde. No, Ferrari jest expensive, więc idealnie się wkomponowywuje w nasze zdjęcie produktowe. No i teraz ostatni prompt. Ja już go wcześniej skopiowałem. Jeszcze tylko sprawdzę, czy to na pewno ten, tak to ten. Więc zatwierdzam i czekamy, aż wygeneruje nam trzecie zdjęcie produktowe. Ja za ten czas stworzę sobie kolejne trzy prompty, ale tym razem z innym produktem. Weźmy teraz stolik kawowy i tu ona wygenerowała mi trzy prompty znowu.
Do tego stolika kawowego. Od razu sobie skopiuję pierwszy prompt. Zobaczymy jeszcze, jak wyszedł nasz trzeci prompt z naszą koszulką. No i tak jest, tak jak według polecenia. Ten sam model. Obok stoi kobieta blondynka i w tle widać czerwone Ferrari, pasujące idealnie do sloganu koszulki, czyli że wszystko, co kocham, jest drogie lub jest blondynką, więc idealnie wpasowywuje się w reklamę tego produktu, więc świetnie wyszło. Trzy zdjęcia takie, sesja, tak jak na internecie, były ceny między 150 a 300 zł z samym modelem. Do tego mamy tu oczywiście drugą modelkę, czyli jej też by trzeba było zapłacić oraz wynajem takiego Ferrari, więc to jest koszt kilku tysięcy złotych na pewno z takiej sesji zdjęciowej, które możemy zaoszczędzić, tworząc takie grafiki właśnie dzięki czacie GPT. A jak widać, to zdjęcie jest bardzo realistyczne. Ja tutaj nie widzę jakichś defektów, czy jakiś czasem sztuczna inteligencja generuje takie cukierkowe zdjęcia, że widać, że to jest skóra jest taka gładka, bez żadnych zmarszczek, bez żadnych zarysów, a tutaj widać, że i żyły na rękach, i jakieś zarysy mięśni, i tutaj na palcach wszystkie zgięcia, zmarszczki, więc no te zdjęcie wygląda jak normalnie zrobione zdjęcie na jakiejś sesji zdjęciowej. Nie widać żadnych różnic, palce też są w porządku, bo sztuczna inteligencja czasem zniekształca. Więc wszystko jest w porządku i dzięki temu zaoszczędziliśmy kilka tysięcy złotych na takiej sesji. Zdjęcia można od razu pobrać i wrzucić na swój sklep internetowy, czy stworzyć jakiś materiał promocyjny. Teraz spróbujmy z nieco bardziej wymagającym produktem, stolikiem kawowym z żywicy epoksydowej. Ten produkt jest nieco trudniejszy, bo ma wiele kolorów. To możemy dodać ten stolik, żeby odwzorować lepiej te właśnie drobne detale, te kolory. Jeszcze sobie zobaczmy, jak to wygląda na żywo. Zdjęcie z internetu. Jest stolik, ma czarne nogi, tutaj widać kolor błękitny, kolory drewna, widać też słoje i korę na obrzeżach, więc ciekawe, jak sobie poradzi. Dobrze, tutaj już tam sztuczna inteligencja wygenerowała grafikę. Miała przedstawiać dwie kobiety pijące kawę przy naszym stoliku kawowym, trzymające kubki właśnie z kawą. I zobaczmy, jak to wygląda. No, są dwie kobiety, nasz stolik ładnie odwzorowany, widać słoje, widać kolory, korę, nogi, wszystko się zgadza. Otoczenie podobne jak ze zdjęcia, można też oczywiście otoczenie zmienić na jakieś inne. Jeżeli ktoś woli. Także wygląda dobrze, palce są dobrze, jest 5 palców wszędzie. Także myślę, że efekt jest zadowalający i spróbujmy drugi prompt, również ze stolikiem. Prompt numer 2 i czekamy na efekt. No dobrze, sztuczna inteligencja wygenerowała nam już drugie zdjęcie naszego stolika. Miał być zdjęcie stolika w salonie z podkładką i kubkiem kawy na jego blacie. No i jest na środku kubek z kawą, widać czarna kawa, podkładka, stolik i mamy zdjęcie gotowe, więc myślę, że też efekt zadowalający, tak jak chciałem. I ostatnie zdjęcie stolika, trzecie, w innej scenerii. Zobaczymy, czy również zachowa wszystkie detale. A ja za ten czas stworzę trzeci prompt, ostatni do roweru. Myślę, wybrałbym ten rower z żółtą ramą i zobaczymy, jak sobie poradzi sztuczna inteligencja. Więc wchodzimy do drugiego okna, wklejam zdjęcie roweru i muszę wszystko dokładnie opisać. No dobrze, ja już dałem sztucznej inteligencji polecenie do trzeciego naszego produktu, czyli roweru. Tutaj też kazałem stworzyć trzy prompty. Pierwszy ze starszą kobietą na rowerze, która jedzie przez miasto. Drugi starsza kobieta prowadzi rower przez skrzyżowanie. I trzeci rower stoi w stojaku rowerowym w parku i w tle widać drzewa i spacerujących ludzi. Więc sobie skopiuję pierwszy prompt i od razu sprawdźmy, co nam wygenerowało wcześniej. Tak, no miał być nasz stolik kawowy z książką na jego blacie i w tle widać kobietę, która czyta inną książkę. Więc też jest, myślę, zadowalający efekt, jak najbardziej gotowe zdjęcie do wrzucenia na swój sklep internetowy. Więc teraz po prostu zrobimy trzy ostatnie zdjęcia i zobaczymy, jak sobie poradzi z rowerem. Też nieco w takim ujęciu dynamicznym, gdzie rower się porusza. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajemy oczywiście stwórz obraz, dodaję nasze zdjęcie podglądowe, wpisuję prompt i daję enter i czekamy na rezultat. Ok, tutaj już widzimy, mamy zdjęcie, jest kobieta starsza na rowerze. Nasz rower idealnie odwzorowany. Kobieta, widać starsza, siwe włosy, gdzieś tam patrzy w niebo, w górę, uśmiecha się. Myślę, że jest w porządku. No więc przejdźmy do prompta numer 2. Tutaj chcemy wygenerować kobietę przechodzącą przez pasy, prowadzącą rower, więc zobaczymy, jak wyjdzie. Dobrze, mamy już drugie zdjęcie gotowe. No widać, kobieta przechodzi przez pasy, sygnalizacja świetlna w tle, zielone światło się pali, więc można przechodzić, budynki, samochody. Ta sama też kobieta, tutaj widzę jedyną różnicę, to w sumie buty chyba są troszkę inne i i kurtka. Możemy to zmienić. Damy pobierz i zaraz poprawi nam. Wygenerowało nam już grafikę numer 2. Tu widzę buty i kurtka się zgadzają. I wygenerujmy trzeci, ostatni prompt i zobaczymy, jaki będzie efekt. I mamy ostatnią grafikę, jest nasz rower w parku, w tle widać ludzi, zielony trawnik, drzewa. Także bardzo fajne zdjęcie, myślę, że efekt jest zadowalający. Wszystko wyszło bardzo dobrze. Dzięki takim właśnie sposobom możemy zaoszczędzić kilka tysięcy złotych i od razu wrzucać grafiki na sklep internetowy czy na jakąś stronę biznesową, stronę firmy. Także korzystajcie z czatu GPT i oszczędzajcie pieniądze.
Subskrybuj ten kanał, jeśli chcesz więcej materiałów o AI, generowaniu filmów i grafik.